Zatrzymałyśmy się z dziewczynkami na mrożoną herbatę, bo dzisiaj mamy babski dzień, więc wychodzimy razem, idziemy sobie zrobić paznokcie, ale jest tak gorąco, że musiałyśmy się zatrzymać na mrożoną herbatkę.
This is like try it. Banana milk.
Dobre?
Which one are you getting?
Ja mam mrożoną herbatkę. Na zdrowie.
I want penny.
Mm. Super mocny smak herbaty z cytryną. Wow. Więc jesteśmy już tutaj w salonie różnych lakierów, wszystkiego fajnego.
To meet you, baby. So,
Mama.
Purple.
you like what you like color? Yes, you like?
Mama, look.
Yeah. Collection uh neon. She cute, it's beautiful.
Mm.
I love language English too much.
Aha. Tutaj widzicie, pani z tyłu w zakładzie ma y, takie małe ołtarzyki, w których są takie do palenia. Y, jak również oferowana jest woda, słodki napój, mleko.
So beautiful.
Show me.
Beautiful. I like. What color she like? Pink?
What color? One?
Yes, she like.
Mm-hmm. This one.
This? One color you want? What's your name?
But uh, this is sky blue.
Eh.
Not this side.
Mama też sobie zrobi paznokcie pierwszy raz od <laughs> piętnastu lat, słuchajcie.
I found it.
Na ślub miałam robione paznokcie.
Mama, mama. Are you getting a color from here? She's on the other side.
Zazwyczaj podróżujemy na północ wyspy. Dzisiaj jesteśmy tak jakby na południu wyspy. I tutaj zupełnie inaczej życie wygląda. Mniej turystów zdecydowanie. Serce tutaj, patrzcie, za mną różne stragany się pootwierały i sprzedają różne kurczaki i tak dalej. Po drugiej stronie można kupić takie kurczaczki, rybka świeża, owoce. Tutaj też na grillu, nie wiem, czy to jest gaj, czy kurczak. Za pięć batów, czyli za pięćdziesiąt groszy można sobie kupić ryż i pałeczkę takiego kurczaka z grilla.
Taki napój kosztuje dwa złote i pięćdziesiąt groszy. Wracamy właśnie z paznokci. Tu są tak przepiękne widoki. Coś wspaniałego. A dzisiaj szybki obiad. Mamy fasolkę, kalafior z groszkiem, ziemniaki, sałatka. Były też lokalne kiełbaski, ale nie doczekały obiadu. <laughs> Jest godzina dziewiętnasta, jest całkiem ciemno, a my idziemy na plażę na pokaz ogni.
So where's this fire shell? Fell on a rock and I had like a bruise on my hand.
Mhm.
Oreo milkshake.
Czekamy właśnie na show ogniowe.
I want strawberry.
Zamówimy jakieś koktajle.
I want Oreo.
Mmm. O.